Będzie nam, prawda? A, zabierze.
Skakuj.
Tata.
No nie bój się. To cześć. <laughs> Ja nie zostawię cię, nie bój się. <laughs> Dobra. Chodź, młody. Do, dobra, siedź tam, ja cię będę trzymał.
Ale... Okej. Ale będzie wodne.
No, ty będziesz gwiazdą tego odcinka.
Jak to?
Gwiazdą?
Dlaczego?
Bo będziemy jechać teraz.
Eee, się przychyla? No?
Fajne, nie? A nie chciałeś nigdy na to iść.
Słuchaj, halo? Halo, to się nie przychyla.
To jest to fifi.
To się też nie przychyla. To się nie przychyla, tata.
Kacper, nie huśtaj się. Nie huśtaj się.
To, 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 to się nie puszcza.
Kacper.
No o co chodzi?
Żeby cię zlało całego.
O, o. No to?
Co?
To będzie cały czas, będziemy mokrzy?
Troszkę tylko.
Troszkę?
Troszkę.
A wyrzucimy się potem? Może samo nam wyschnie.
Siedź. Tu się możesz chycić.
O,
Tu się możesz chycić.
o kurde, kurde.
Trzymaj się. Nara. <laughs> Patrz. <laughs>
Ale to jest ochrapało. Gdzie ty mnie zabrałeś teraz? Tata, to jest nie A! O, o.
Co?
O nie. Będzie...
Ale mokro.
O nie, będzie jeszcze raz.
Fajne?
O, nie fajne.
Nie byłeś tu nigdy?
Nie byłem, ale, ale gdzieś ty mnie zabrał normalnie. Gdzieś ty mnie zabrał.
Na fajną atrakcję.
Ale ty, ty, mi się to nie podoba.
Czemu ci się nie podoba?
Bo to mi cały czas mokry.
<laughs> Czemu ci się nie podoba?
Bo, bo jestem cały mokry. O, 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 o,
Nie podoba mu się. Nie wiem, a jeszcze nie wiem, co go czeka. <laughs>
o,
Jest po tobie teraz, synek.
Tata!
<laughs>
Boję się! Boję się, tata!
Zaraz się posikam ze śmiechu. I my tu zostajemy już na zawsze. Kacper, trzymaj się mocno. Nie bój się, oprzyj się o moje nogi.
Co to ma być? O, o. Ała!
Kacper, obróć się.
Mokry.
Nie wytrzymam sobie.
No patrz ty! Gdzieś ty mnie zabrał, tata! Gdzieś ty mnie zabrał? Tata! Gdzieś ty mnie zabrał?
Zaraz się popłaczę. Dobra, wysiadamy.
Dlaczego?
Drugi raz mnie pani nie namówiła. Ja pierdzielę.
Jestem cały mokry.
Nie siadajcie z tyłu. Dobra, idziemy. Czapkę se weź. Dziękuję, do widzenia.
Niemożliwe! Gdzieś ty mnie normalnie zabrał.
Ja to chcę, ja chcę zdjęcie zobaczyć. Chodź tu zobaczyć.
A mogę ja tutaj?